Witam w kolejnym odcinku Akademii LiquiMoly. Sezon motocyklowy coraz bliżej, dlatego tym razem chcę Wam pokazać, jak wymienić olej w przednim zawieszeniu, czyli w lagach, oraz jak wymienić uszczelniacze. Do wymiany uszczelniaczy i oleju musimy się odpowiednio przygotować. Niezbędne będą nowe uszczelniacze do przedniego zawieszenia. Potrzebujemy odpowiednie narzędzia, może nam się przydać odrdzewiacz. Na pewno będziemy potrzebowali również zmywacza do umycia wnętrza lagi, a ponadto odpowiedni typ oleju. Najczęściej jest tak, że producenci motocykla deklarują, jaki olej powinniśmy zastosować i trzeba się tej informacji trzymać. Oleje są produkowane w kilku lepkościach. Najczęściej mówimy o oleju 5W, 7,5W, 10W oraz 15W. Dlaczego nie możemy zastosować któregokolwiek z tych olei? Ano dlatego, że wlewając olej o niewłaściwej lepkości zmienimy charakterystykę zawieszenia. Oprócz klasycznego zestawu narzędzi bardzo przydatny jest również taki zestaw do nabijania uszczelniaczy oraz panewek wgoleń. Akurat to jest zestaw uniwersalny, trzyczęściowy. Zestawy są bardzo różne, są dedykowane do konkretnych średnic. Tutaj akurat, tak jak powiedziałem, jest zestaw uniwersalny. Jest młotek oraz pobijak. Młotek wyposażony jest w takie teflonowe wstawki. Ich zadaniem jest ochrona samej rury, tak żeby jej nie uszkodzić. No i tutaj ten pobijak, który się zakłada na uszczelniacz, on ma spowodować właśnie bezinwazyjne wbicie uszczelniacza w gniazdo. No dobra, bierzemy się do roboty. Żeby wymienić uszczelniacz, potrzebujemy lagę zdemontować. Co teraz będę robił? Dzisiaj zajmiemy się wymianą uszczelniaczy, ale także i oleju w Hondzie VFR 800. Jest to egzemplarz z 99 roku na wtrysku. Motocykl jest mocno zużyty, ma też duży przebieg, ale to wynika tylko i wyłącznie z tego, że właściciel używał tego motocykla przez cały sezon, w sensie również jeździł zimą. Niemniej olej trzeba wymieniać regularnie, dlatego tutaj trzeba przestrzegać zaleceń producenta. Najczęściej mówi się o 2 latach, czasem podawany jest limit kilometrów. W naszym egzemplarzu koło mamy już zdjęte, odkręcone są również zaciski. To wszystko trzeba zrobić. Oprócz tego trzeba również odkręcić tutaj mocowania lagi w półce. Mocowania są dwa, jest półka dolna i półka górna. Jeżeli to wszystko odkręcimy, lagę możemy delikatnie wysunąć. Czasem, tak jak w tym wypadku, na rurze nośnej są ślady oleju. To może świadczyć o tym, że uszczelniacz jest uszkodzony mechanicznie, może być również uszkodzona powierzchnia rury, chociażby z tego względu, że kamienie uderzające w rurę powodują powstawanie małych wżerów, rozwija się tutaj korozja. Jeżeli długo jeździmy z takim wyciekiem oleju, bardzo często pojawiają się rysy na tej rurze nośnej. To wynika z tego, że do oleju przykleja się kurz czy nawet piach. Oczywiście jazda na dłuższą metę z tego typu wyciekiem nie wchodzi w grę, dlatego że taki olej może ściekać na tarczę hamulcową czy klocki hamulcowe. Odkręcę teraz półkę górną, odkręcę również kierownicę. Tutaj nad kierownicą w VFR-ce jest jeszcze takie zabezpieczenie, które musimy wcześniej zdemontować. Oczywiście śruby nie musimy wykręcać ani górnej, ani dolnej w całości. Wystarczy ją o kilka obrotów poluzować. No i poruszać rurą tak, żeby tą lagę wysunąć. W razie potrzeby można użyć niewielką ilość odrdzewiacza, no bo czasem te półki aluminiowe potrafią się utleniać i ten demontaż lagi może być tutaj trochę utrudniony, ale odrdzewiacz na pewno Wam pomoże. Wszystkie śruby mamy odkręcone. Teraz pozostaje nam wysunąć lagę z półek. W tym celu dobrze jest ją odrobinkę obracać, żeby się ładnie wysunęła. Ona idzie dość, dość dobrze, bo jak pamiętacie wcześniej ją potraktowałem odrdzewiaczem. No i mamy wysuniętą. Ponieważ ten uszczelniacz bardzo mocno cieknie, goleń jest strasznie brudna. Zanim zaczniemy rozbiórkę, to z zewnątrz tą goleń po prostu wyczyszczę. Goleń mam już wyczyszczoną, teraz zdejmę tą pierwszą osłonę, która chroni tutaj rurę przed kamieniami. No a teraz będę demontował tą osłonę przeciwpyłową. Musicie zawsze sprawdzić, czy wraz z uszczelniaczem dostaliście nową osłonę. Jeżeli ta osłona jest nowa, to nie trzeba się z nią szczególnie delikatnie obchodzić. Ważne jest tylko to, żeby nie uszkodzić przy demontażu powierzchni rury.
Jeżeli nie zluzujemy tej nakrętki wcześniej, to teraz po wyjęciu lagi z motocykla jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że śruba będzie nam się obracała wraz z tłokiem i tłoczyskiem. No musimy tego unikać, bo chodzi o to, żeby nie uszkodzić panewki. Pokażę Wam ją później, ona jest wewnątrz goleni. Teraz tak, jak tutaj wkładamy klucz, to upewnijcie się, że on wchodzi głęboko w gniazdo, bo jest wiele motocykli, które mają to gniazdo na klucz obrobione. Teraz wykręcę sobie tą śrubę mocującą tłoczysko. Pamiętajcie, że tutaj jest olej, więc zaraz ja troszeczkę podnoszę do góry tą całą lagę, a zaraz włożę ją do miski. Zobaczcie, jak ten olej wygląda. Zobaczcie, to jest olej z lagi. No, jego kolor ewidentnie świadczy o tym, że olej jest mocno przepracowany. Skąd ten kolor się bierze? To są dwa aspekty. Pierwsza sprawa to jest taka, że ten olej pracuje pod dużym ciśnieniem, pod wysoką temperaturą, więc się mocno zużywa. Druga sprawa, w środku są panewki, po których pracuje rura nośna w goleni i to jest po prostu ścier. Odkręcam ten górny korek. Jeżeli mielibyście tylko poluzowaną śrubę od tłoczyska, a nie całkowicie odkręconą, to w trakcie odkręcania tego korka trzeba go troszeczkę dociskać. Dlaczego? Dlatego, że będzie nam prężyła sprężyna i musimy ten korek trzymać z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby nie zepsuć gwintu, a po drugie, żeby nam ten korek nie wystrzelił. Tutaj akurat wszystkie elementy wychodzą nam w całości, ale nie zawsze musi tak być. Czasem jest tak, że każdy z tych elementów, czyli tłoczysko, sprężyny, będziecie wyciągali osobno. Tak czy inaczej musimy wymyć wszystkie te, wyczyścić elementy, pozbyć się starego oleju, pozbyć się ścieru. Gdyby się okazało, że te elementy nie wyjdą w całości, tak jak w naszym wypadku, to odłóżcie je sobie w kolejności demontażu. To, co jeszcze musimy zrobić, to wyjąć rurę z goleni oraz wyjąć uszczelniacz. Natomiast zanim to zrobię, to wymyję wnętrze goleni, pozbędę się starego oleju. I do tego celu używam po prostu zmywacza do hamulców. No i teraz już wylatuje tylko czysty zmywacz. Teraz wyjmę zabezpieczenie uszczelniacza.
No i to, co trzeba zrobić jednym najlepiej energicznym ruchem, to wyjęcie uszczelniacza, który jest tutaj w gnieździe w goleni, tak żeby rozłączyć rurę właśnie od goleni. Mamy uszczelniacz, który jest, jak widzieliście, do wymiany i oprócz tego mamy też dwie panewki, które współpracują z golenią. Teraz tylko dokończymy sobie jeszcze mycie. Gdy macie już wszystko wymyte, to ocencie sobie stan zarówno obu tych panewek, jak i samej rury. Panewki mogą być porysowane, w szczególności ta, która pracuje w goleni. To może świadczyć na przykład o tym, że w starym oleju było dużo zanieczyszczeń ciał obcych, ale również może świadczyć o wypadkowej przeszłości motocykla. Tak czy inaczej, do wielu modeli motocykli panewki są dostępne. Jeżeli chodzi o samą rurę nośną, to gdyby się okazało po czyszczeniu, że są na niej delikatne wżery, to można je spróbować przepolerować. Natomiast gdy uszkodzenia tego chromu są większe, to taką rurę powinno się wymienić na nową. To, że uszczelniacze ciekną, to nie musi być kwestia zużytych uszczelniaczy. Czasem ten wyciek pojawia się dlatego, że motocykl właśnie miał przeszłość wypadkową. Też na to zwracajcie uwagę. Teraz tak, naleję sobie odrobinę świeżego oleju. Zobaczcie, jak wygląda świeży olej. Jest w zasadzie zupełnie przezroczysty. A pamiętacie, jak wyglądał olej, który wylewaliśmy z lagi? Teraz tak. Trzeba panewkę, która jest osadzona w gnieździe w goleni, nabić w to gniazdo. W tym celu użyję, do tego celu użyję tego urządzenia. Trzeba się upewnić, że urządzenie jest czyste. W razie potrzeby można je też delikatnie przesmarować olejem. Jeżeli panewkę mamy już osadzoną, to pozostaje nam zainstalować na swoje miejsce uszczelniacz, następnie osłonę przeciwpyłową. Oczywiście uszczelniacz również będę dobijał za pomocą narzędzia, które już widzieliście. Jeżeli nie macie takiego narzędzia, to do dobijania uszczelniacza, tego nowego, można użyć stary uszczelniacz i czysty kawałek rurki. Co jakiś czas można obrócić ten adapter i młotkiem Uszczelniacz jest na miejscu. Oczywiście teraz zainstaluję zabezpieczenie. Pamiętajcie o nim, dlatego że jeżeli go nie założycie, to uszczelniacz wraz z olejem zostanie wypluty, zabrudzi tarczę i oprócz tego, że nie będziecie mieli zawieszenia, to również nie będzie hamulców. Teraz zamontuję osłonę przeciwpyłową. No i ostatnią rzeczą jest ta osłona, która ma chronić przed kamieniami. Też ją tutaj w odpowiednim miejscu zainstalujemy. No i gotowe. Teraz tak, dokręcam śrubę mocującą tłoczysko właściwym momentem. Zazwyczaj jest to między 15 a 20 Nm, ale wartość momentu sprawdźcie sobie w manualu. Pozostaje nam wlać właściwy olej. Znajdziecie go w katalogu doboru oleju na stronie www.liquimoly.pl. Oprócz dedykowanego oleju będzie również informacja o pojemności, ile tego oleju powinno być w każdej z lag. Największa trudność to teraz przykręcenie tego korka, tej nakrętki do rury. O-ring, który jest tutaj, trzeba posmarować świeżym olejem, ja to już zrobiłem. I teraz tak, co trzeba zrobić? Skompensować sprężynę i dokręcać nakrętkę. Ważne jest to, żeby zrobić to w miarę możliwości tak, żeby tego gwintu nie zepsuć, bo ta nakrętka jest aluminiowa. Teraz zainstaluję całą lagę w półkę, najpierw dolną, później górną. Gdyby się okazało, że ta powierzchnia półek, gdzie są osadzone lagi, jest brudna, to możecie ją delikatnie przepolerować, przeczyścić drobnym papierem. Lagę można obracać, wsuwając. Teraz wszystko trzeba poskręcać, podokręcać właściwymi momentami. I w zasadzie tyle. Zawieszenie mamy ogarnięte. W kolejnych odcinkach pokażemy Wam, jak regulować luz zaworowy, jak wymienić olej, jak zająć się układem hamulcowym. Do zobaczenia.